Nie wiem, czy mogę przeklinać, ale jeżeli nie, to powiem po prostu ciężko pracujcie i tyle. I nie myślcie o wysokości własnego wynagrodzenia, tylko szukajcie po prostu roboty w miejscach, które mogą was rozwijać. Nie no, work-life balance jest wymówką dla ludzi, którzy nie rozumieją, że trzeba ciężko pracować, aby do czegoś dojść. Zawsze na samym początku próbujemy pewne rzeczy regulować i których nie rozumiemy. Myślę, że to jest za wczesny etap, żeby podejmować się takich rzeczy. I tak samo jak z RODO, po prostu Unia Europejska strzela sobie w kolano i tyle. Przede wszystkim to, co dają studia, to jest super network. Ja ludzi, którzy teraz u mnie pracują, wziąłem właśnie też ze studiów, ale to, co jest, myślę, istotne, to to, aby cały czas się rozwijać i niezależnie od tego, czy ponosisz sukcesy, czy porażki, to robiąc coś, co wybija cię z twojej strefy komfortu, po prostu się rozwijasz.
Dzień dobry, ja nazywam się Maksymilian Mirecki, a to jest podcast Maksymalna Dawka Wiedzy. Dzisiaj w naszym studiu szef i założyciel Just Join IT oraz RocketJobs.pl Piotr Nowosielski. Cześć, witam bardzo serdecznie.
Cześć, bardzo miło, dziękuję za zaproszenie.
Piotrek, jakie były twoje biznesowe początki? Czy od zawsze wiedziałeś, że chcesz zostać przedsiębiorcą, czy pojawiło to się u ciebie w pewnym momencie?
Wiesz co, ja zawsze wiedziałem, że chcę robić rzeczy, które mają znaczenie i jakoś ta myśl doprowadziła mnie do tego, aby realizować własne projekty. No, przez 7 lat robiłem wiele różnych rzeczy bez jakiegoś wymiernego rezultatu i w 2017 roku zacząłem zajmować się właśnie portalami pracy, najpierw Just Join IT, a po roku Rocket Jobs.
Znalazłem informację, że zanim udało ci się odnieść ten sukces, próbowałeś 7 różnych biznesów i regularnie odnosiłeś porażki. Czego cię te porażki nauczyły?
Wiesz co, z tych porażek wyciągałem taką lekcję, aby przede wszystkim próbować się nie załamywać i żeby cały czas szukać, bo czułem jednak, że dodaje mi to fajnego fanu, mimo tego nawet, że to nie wychodzi. Tego fanu oczywiście mogło być więcej, gdyby te biznesy szły, ale to, co jest, myślę, istotne, to to, aby cały czas się rozwijać i niezależnie od tego, czy ponosisz sukcesy, czy porażki, to robiąc coś, co wybija cię z twojej strefy komfortu, po prostu się rozwijasz. Ja czułem, że się rozwijam, więc czułem, że to jest dobry kierunek, tylko trzeba było znaleźć ten pomysł, który z sukcesem zrealizuję.
Skończyłeś studia w Szkole Głównej Handlowej, ale coraz częściej obserwujemy taki trend, że przedsiębiorcy, osoby zakładające startupy rzucają studia po to, żeby odnieść sukces. No, mamy takie przykłady zarówno za granicą Bill Gates, jak i w Polsce, między innymi Rafał Modrzewski. Czego nauczyły cię studia i czy dzisiaj dla osoby, która jest w tym wieku dwudziestu kilku lat, warto studiować, czy lepiej od razu już zająć się startupami?
Ja uważam, że studia w niczym nie przeszkadzają, tak realnie. I studia ekonomiczne, które studiowałem, ja wcześniej jeszcze skończyłem Uniwersytet Gdański na dwóch kierunkach, na licencjacie i byłem w stanie wszystko to łączyć w sensie takim, aby oczywiście nie skupiać się nie wiadomo jak wybitnie na nauce, ale przede wszystkim to, co dają studia, to jest super network. Ja ludzi, którzy teraz u mnie pracują, wziąłem właśnie też ze studiów, bo poznałem bardzo, bardzo wielu fantastycznych ludzi. Ja uważam, że nie ma co patrzeć stereotypowo na studia. Wiedza kierunkowa to jest też przyjemność uczyć się. I moim zdaniem to jest fajne, jeżeli studiujesz coś, co lubisz, a przy okazji poznajesz fajnych ludzi, możesz razem z nimi robić fajne rzeczy.
Czym wyróżniają się twoje platformy RocketJobs.pl i Just Join IT na tle innych? Jaki jest twój sekret sukcesu?
A wiesz co, śmieszne jest to, że one się nie wyróżniają zbyt wieloma rzeczami, poza tym, że mają mapę rynku pracy, gdzie widzisz od razu, gdzie są oferty. Niemniej jednak to, co jest, myślę, takim naszym rzeczywiście jakimś bardziej sensownym wyróżnikiem, to to, że mamy bardzo prosty proces aplikowania. Jesteśmy prostym serwisem, łatwym w obsłudze.
Jesteś z rocznika 89. Dzisiaj wielu młodych ludzi zastanawia się, czy mamy lepszy klimat na to, żeby rozpocząć własny biznes. Na pewno takie czasy jak lata 90. się nie powtórzą, ale czy twoim zdaniem dzisiaj wciąż jest dobry moment na to, żeby założyć własny startup, zacząć działać, czy już rynek jest w pewnym sensie przesycony?
A czemu uważasz, że takie lata się nie powtórzą?
Uważam, że się nie powtórzą, bo wtedy była specyficzna sytuacja na przełomie lat 80. i 90., kiedy upadał stary system i wtedy ci młodzi ludzie mieli większą szansę, żeby się przebić, bo te firmy zakładające swoje oddziały w Polsce szukały młodych, utalentowanych, którzy potrafili mówić po angielsku, niekoniecznie po rosyjsku i mogli chłonąć te nowe doświadczenia.
Tak, ale zobacz, na przełomie lat 90. 2000 z kolei wszedł do Polski internet i tak naprawdę to była kolejna wielka szansa, z której wielu ludzi skorzystało, która myślę była nawet, no może nie tak większą szansą jak zmiana ustroju politycznego. Niemniej jednak myślę, że równie duża pod kątem możliwości biznesowych, jak nie większa, no bo mogłeś z każdego miejsca robić coś w internecie. Teraz jest rewolucja i to jest kolejna rewolucja, której ty doświadczasz, która daje jeszcze więcej możliwości, więc uważam, że
Pytałem, bo pamiętam tak.
masz szansę.
Jest, że pytałem, bo pamiętam rozmowę z Marianem Owerko i on właśnie podkreślał wielokrotnie, że gdyby dzisiaj miał zaczynać od zera, to nigdy by już nie powtórzył tak ogromnego sukcesu.
No, ale Marian Owerko, wiesz, zaczynał biznes offline'owy w 91 roku, robił, wiesz, i jak rozwijał ten Bakalland, no to te realnie były inne.
W 91 roku.
Teraz by nie zrobił Bakalandu, ale myślę, że gość z Marianem Owerko mindsetem byłby bardzo successful tak czy siak w biznesie.
Właśnie, poruszyłeś temat sztucznej inteligencji. Jak twoim zdaniem sztuczna inteligencja zmienia i jeszcze zmieni rynek pracy?
Zmieni tak, jak ją zaprojektujemy, a uważam, że AI będzie uczestniczył w procesie rekrutacji, być może będzie to najlepsza forma rekrutacji będzie przez agenta, który wyposażony w sztuczną inteligencję będzie znał całą wiedzę domenową branży, którą reprezentuje, ale będzie też w stanie dla ciebie znaleźć najlepszą możliwą robotę, bo będzie rozumiał, jakie są twoje potrzeby, jak nikt inny.
A w jaki sposób ty korzystasz z AI w swojej pracy?
A wiesz co, ja korzystam mocno z takiej aplikacji Perplexity, nie wiem, czy słyszałeś.
Tak. Rozmawialiśmy dzisiaj z Aureliuszem Górskim o tej aplikacji.
No, także Perplexity to jest moja ulubiona apka w oparciu o AI. Do tego Circleback to jest aplikacja, którą włączasz w tle, gdy prowadzisz spotkania i robi ci podsumowania, a także ChatGPT do gdzieś tam odbijania różnych wątków.
Z tego co wiem, trenowałeś przez kilka lat piłkę nożną i szachy. Czego nauczyły cię doświadczenia sportowe w biznesie?
Znoszenia porażek, nie poddawania się walki i zawziętości.
Czyli szachy uczą strategicznego myślenia.
Tak, zdecydowanie.
No dobrze, no a jakie są takie wasze plany rozwoju portali w najbliższych latach? Jakie są takie najważniejsze cele, które sobie stawiacie?
I wiesz co? To jest dobre pytanie. No i tak naprawdę chcemy dawać największy wybór ludziom, którzy szukają u nas pracy, ale także chcemy, żeby tą pracę mogli znaleźć w najłatwiejszy sposób i żeby byli w stanie najłatwiej nie tyle dopasować się do pracy, co chcemy pomóc im znaleźć dopasowaną pracę do nich.
A jak oceniasz obecny klimat inwestycyjny w naszym kraju?
Klimat inwestycyjny. Generalnie pieniędzy z każdym rokiem jest więcej niż w poprzednim, więc klimat jest coraz lepszy, w dalszym ciągu gorszy niż na zachodzie. Ze względu na regulacje unijne, którą podlega Polska, między innymi regulacje w związku z AI-em również.
Czyli negatywnie oceniasz AI Act?
Zdecydowanie negatywnie.
Dlaczego?
Nie uważam, żeby te regulacje pomogły w budowaniu dobrego biznesu AI-owego. Wiesz, prawda jest taka, że tak zawsze na samym początku próbujemy pewne rzeczy regulować i których nie rozumiemy. Myślę, że to jest zawsze wczesny etap, żeby podejmować się takich rzeczy. I tak samo jak z RODO, po prostu Unia Europejska strzela sobie w kolano i tyle.
No, z drugiej strony niektórzy mówią, że jest tak zwany efekt brukselski, tak? No i później poszczególne państwa w różnych częściach świata przyjmują przepisy wzorowane na RODO, między innymi w Stanach Zjednoczonych czy też na Dalekim Wschodzie.
No, uczą się na naszych błędach bardziej. No ale wiesz, cała koncepcja chociażby ESG, tego, że zarobią na tym najwięcej audytorzy i spowolni to duże przedsiębiorstwa, w Polsce i nie tylko, to jest też bez sensu. Już widać, że sama Unia od tego odchodzi, a my w Polsce jesteśmy tak opóźnieni z tym, że my dopiero to, jeszcze nie zatwierdziliśmy z tego, z czego Unia już odchodzi, a gdzie w Stanach już to, wiesz, się z tego śmieją, nie?
Zatem co powinniśmy zrobić jako Polska, ale też jako Unia Europejska, żeby rozwijać innowacyjność?
Deregulacje, niższe podatki i z pewnością stworzenie takich struktur prawnych, jak działają na przykład w Delaware, bo to po to, żeby w łatwy sposób zakładać na spółki akcyjne, czy też z opcjami na akcje fantomowe, które sprawią, że jesteś w stanie w skuteczny sposób motywować najlepszy talent.
To skoro jesteśmy na wydarzeniu też przeznaczonym dla młodych ludzi, Our Future Forum, na koniec chciałbym Cię spytać o rady, jakich mógłbyś udzielić młodym ludziom, dzieląc się swoim bogatym doświadczeniem. Co byś dzisiaj powiedział takim dwudziestokilkulatkom?
Nie wiem, czy mogę przeklinać, ale jeżeli nie, to powiem po prostu ciężko pracujcie i tyle. I nie myślcie o wysokości własnego wynagrodzenia, tylko szukajcie po prostu roboty w miejscach, które mogą was rozwijać. Najlepiej w spółkach o wczesnej fazie wzrostu, bardzo dynamicznie rosnących, bo to jest miejsce, gdzie się najwięcej dzieje, gdzie się możecie najwięcej nauczyć, gdzie się możecie najbardziej przydać. Po prostu nie musicie się jeszcze specjalizować, będziecie mieć na to czas. Próbujcie wielu różnych rzeczy.
Czyli zapomnijcie o work-life balance.
No, work-life balance jest wymówką dla ludzi, którzy nie rozumieją, że trzeba ciężko pracować, aby do czegoś dojść.
No i tym podsumowaniem kończymy naszą rozmowę. Piotr Nowosielski był naszym gościem. Dzięki za rozmowę.
Dzięki.
Natomiast ja zachęcam Was do subskrybowania maksymalnej dawki wiedzy, podzielenia się Waszą opinią na temat naszej rozmowy w komentarzach oraz polubienia tego filmu. Do zobaczenia, Maksymilian Mirecki.